Cześć, witajcie, jestem Davczo, witam was w kolejnym takim późnym dość filmie na moim kanale. No ale nie jest to byle jaki film, bo niesamowicie mnie on cieszy. Ostatecznie dowiedzieliśmy się, kto będzie miał 5 gwiazdek w FIFA 17. Jest tu dużo, dużo, dużo zaskoczeń. No sami zresztą za chwilkę zobaczycie, tak więc ja tutaj nie będę przedłużał, bo nie ma co. Tylko przechodzimy już do pierwszego zawodnika, Alazinho. No taki sobie zawodnik, więc przy nim tutaj za dużo czasu nie spędzimy. Przechodzimy już dalej. Michael Arroyo, także 5 gwiazdek, już miał w poprzedniej FIFA, więc tutaj także bez zbędnych komentarzy przejdziemy sobie dalej. Ben Arfa, no to też chyba, no większość się tego spodziewała, w końcu miał w poprzedniej FIFA, do tego przechodzi do PSG, tak więc te 5 gwiazdek u niego było pewne. Ogólnie możecie zostawić łapkę i udostępnić ten film, jeżeli chcecie pomóc w rozwoju kanału. No a my przechodzimy dalej. Bolasie, wiadomo, po transferze do Evertonu, no konieczne było to zostawienie mu 5 gwiazdek, w końcu w poprzednim sezonie było to u niego widać. Dalej Boufal, no i tutaj także oczywiście transfer do BPL, znaczy już właściwie PL, a nie BPL. No i niesamowicie fajnie jego karta wygląda w Southampton na tym skrzydle. Na pewno będę chciał go przetestować. Swoją drogą taki z niego troszkę rafciu, no ale nieważne, przechodzimy dalej. No i tutaj mamy Botakę, także w poprzedniej FIFA miał 5 gwiazdek, tak więc jak widzicie, póki co mamy tych zawodników, którzy już mieli, więc przez nich jak najszybciej sobie przejdziemy. No a potem zobaczycie te największe zaskoczenia. Tutaj Carrillo także przechodzi do Benfiki, 5 gwiazdek oczywiście zostało u niego. Kolejny zawodnik Douglas Costa, więc już tutaj przechodzimy dalej. Cuadrado także 5 gwiazdek oczywiście zostaje. Di Alessandro miał już 5 gwiazdek w poprzedniej FIFA. No i tutaj pierwsze nasze nowe, małe zaskoczenie, czyli oczywiście Angel Di Maria z 5 gwiazdkami. Ja się tego, muszę przyznać, zupełnie nie spodziewałem, bardzo mnie tutaj EA zaskoczyło, ale oczywiście pozytywnie, bo fajnie, że kolejni zawodnicy mają 5 gwiazdek sztuczek. Na pewno będzie się fajnie nimi grało, no i przede wszystkim będą na pewno drożsi w FIFA, tak, w fucie 17, no ale zobaczymy, jak to będzie dalej. Tutaj Stefan El Shaarawy, także duże moje zaskoczenie, tego także się nie spodziewałem, że Stefanowi tutaj EA postanowi dać 5 gwiazdek. No i tego statystyki także wyglądają bardzo fajnie, więc ten zawodnik, przypuszczam, będzie najlepszym skrzydłowym właśnie w kolejnej FIFA. Tak więc przechodzimy dalej do kolejnego zawodnika, Elyounoussi. Tutaj w poprzedniej FIFA również miał 5 gwiazdek, przeniósł się właśnie z Malmö do Bazylei. No tutaj mamy Matiasa Fernandeza, 5 gwiazdek, przechodzi z Fiorentiny, jak wiadomo tutaj, więc tutaj bez chyba takich większych zaskoczeń, ten zawodnik miał w poprzedniej FIFA. Flores, no go kompletnie nie kojarzę, założę się, że z Was także może mała cząstka osób kojarzy tego zawodnika, ale statystyki trzeba przyznać ma fajne, chociaż no jak na skrzydłowego oczywiście ten pace mógłby być większy. Dalej Giuliano przechodzi do Zenitu, no i tutaj także będzie niesamowicie ciekawą kartą. Szkoda, że Hulka nie mamy w Zenicie, bo ładne połączenie dałoby się nam stworzyć. No tak to niestety musimy się zadowolić Giuliano, a także kilkoma innymi słabszymi oczywiście zawodnikami Zenitu.
Przechodzimy dalej, tutaj mamy Ilsinho, kolejny Brazylijczyk z 5 gwiazdkami w dzisiejszym odcinku. Myślę, że przy nim także nie ma się co tutaj zatrzymywać, więc przechodzimy dalej. Kiszna także miał w poprzedniej FIFA 5 gwiazdek, fajne statystyki tego zawodnika, ale tak jak mówię, chyba to El Shaarawy będzie najlepszym skrzydłowym właśnie w lidze włoskiej. Dalej Mars 85 oceny ogólnej, ogólnie dzięki temu także poznaliśmy statystyki zawodników. No jak widzicie, także 5 gwiazdek, tutaj także chyba większość się tego spodziewała, że właśnie otrzyma je. Dalej mamy Martineza, Wenezuelczyk, w poprzedniej FIFA nie miał 5 gwiazdek, więc pierwszy raz ma. No i trzeba przyznać, że statystyki jak najbardziej ciekawe. Hakim Mastur też w poprzedniej FIFA już posiadał 5 gwiazdek, więc tutaj nie ma co się przy nim zatrzymywać. Przechodzimy dalej. No i mamy Maxima, także w Stuttgarcie w poprzednim sezonie miał 5 gwiazdek, więc wydaje mi się, że możemy sobie na spokojnie przejść dalej do McGeady'ego, także miał w poprzedniej FIFA 5 gwiazdek. Był wypożyczony do drugiej ligi angielskiej, jak widzicie właśnie wrócił, no i zostawili mu tutaj złotą kartę, a także tych 5 gwiazdek, więc na pewno będzie fajnym, tanim zawodnikiem. No i tutaj największe moje zaskoczenie, najbardziej jestem zadowolony z tego zawodnika. Drugi w historii Futa, zawodnik 5 na 5 i jest to oczywiście Charlie Musonda, zawodnik Realu Betis. I jak widzicie, te statystyki może strzeleckie nie są za fajne, ale tak to niesamowicie fajnie ten zawodnik wygląda. Zobaczcie, on ma tylko aktualnie, tak, 20 lat, tak więc z niego jeszcze tutaj będzie dużo pożytku w fucie, w rzeczywistości oczywiście też. No i te statystyki bardzo fajnie wyglądają, no wolałbym go w sumie na SPO, aczkolwiek na skrzydle wydaje się także spoko opcją, no i fajnie, że ma te 5 na 5. Kolejnym zawodnikiem jest Nani, tutaj także bez zbędnych zaskoczeń, kolejny fajny skrzydłowy właśnie w lidze hiszpańskiej. Neymar także chyba to było wiadomo już do przewidzenia i wcześniej to wiedzieliśmy dzięki tych top 50 zawodnikom. Tutaj mamy Anglika z 5 gwiazdkami sztuczek, no to nie często się zdarza, trzeba przyznać. Nie wiem, czy to nie jest czasem pierwszy ogólnie w historii futa zawodnik z 5 gwiazdkami sztuczek i właśnie Anglik. No ale nieważne, zostawię to, bo nie jestem pewny. Tutaj mamy Okochę, czy też Okoszę, no legenda, więc tutaj niestety tylko gracze Xboxowi się nim zadowolą. Kolejnym zawodnikiem jest Pele, chyba też tutaj bez zbędnych zaskoczeń w poprzedniej FIFA miał, więc musiał oczywiście tutaj także dostać. Paul Pogba, o nim już wiedzieliśmy wcześniej, kilka dni temu. Quaresma oczywiście zostawione tutaj mu 5 gwiazdek, jak najbardziej zasłużona ta statystyka. No tutaj nowy zawodnik, no ale jak wiadomo chyba za często nie będzie używany w fucie, bo jego klub no nie ma własnej ligi w fucie, do tego taka narodowość no dość mało używana, więc jego tutaj nawet nie ma co komentować. Przechodzimy już powoli do ostatnich zawodników. Tutaj mamy oczywiście Ribery'ego, 5 gwiazdek zostawione, także statystyki ogólnie obniżone. Ronaldo, no to chyba też każdy się tego spodziewał, także wiedzieliśmy już dużo wcześniej o tym.
Przedostatnim zawodnikiem jest Thiago, fajnie, że otrzymał 5 gwiazdek, kolejny zawodnik w Bundeslidze właśnie z tą statystyką. No i ostatnim zawodnikiem jest tutaj Villanueva, także zawodnik chyba no nie będzie zbytnio używany, bo te statystyki wcale nie są jakieś świetne, no jedyne, co go wyróżnia, to te 5 gwiazdek sztuczek. Tak więc na dzisiaj to będzie tyle, szybki taki, można powiedzieć, wieczorny film. Ja Wam dziękuję za obejrzenie, do usłyszenia, no i cześć.